Jeszcze nie opadł kurz po oddaniu pierwszych odcinków remontowanej drogi Działdowo-Iłowo-Osada, a już słychać doniesienia o planach modernizacji kolejnych dróg w powiecie działdowskim. A słychać nie byle skąd, bo z Sejmiku Wojewódzkiego.
Trwa inwestycja na drodze Działdowo-Iłowo. Jest to kolejna, trzecia inwestycja na naszym terenie. Pozostał jeszcze odcinek, który łączy drogę z Nidzicy, od Nidzicy w kierunku na Uzdowo, Myślęta, Rybno, Hartowiec i dalej już na teren Nowego Miasta. I jest nadzieja, że w najbliższym czasie zostanie podjęta decyzja o realizacji właśnie tego odcinka, który na terenie naszego powiatu jest już ostatnim odcinkiem, jeśli chodzi o drogi wojewódzkie, bo pozostałe są, kończona jest ta inwestycja, pozostałe już są zrobione.
Drogi wojewódzkie będą wyremontowane, pozostaną miejskie i gminne, ale ich modernizacja to już zapewne odległa przyszłość.